Witam Państwa pięknie. Dziś w cyklu Kiedyś to było wlatuje dla Państwa Skyrim. Te oto piękne pudełeczko. Zobaczymy, co jest w środku, co tam się znajduje, jak to się prezentuje. Dowiecie się kilku ciekawostek, także zapraszam na ten króciutki film. Zacznijmy od tego pudełeczka. Jak widzicie, tutaj pięknie wyryte logo Skyrima, Elder Scrolls pięć. Popatrzcie, jak to pięknie wygląda. Oczywiście w oryginale nie znajdziemy tych podpisów Archona, Rysława, Pegaza, no bo to akurat wykorzystałem siódmą edycję Retrosfery, by ją poprosić ich o to, aby mi się tutaj podpisali na tą pamiątkę. To jest moja gra. W, w polskiej wersji językowej w rolach głównych Piotr Fronczewski, Krzysztof Kowalewski, Henryk Talar, Wiktor Zborowski. No i wiadomo, wydanie Cenegi. No i tak, lecimy. Co dalej? Dwa pudełeczka. W środku znajdziemy dwa razy D V D i jedną płytę C D. Jako ścieżka dźwiękowa, ale już tutaj lecimy do środka. Tu widzicie, przez moją nieuwagę niefortunne otwarcie pudełka sprawiło, że no zarysowałem ten bok okładki. No ale już lecimy do celu. A więc tak. Ścieżka dźwiękowa, wybrane utwory. Oczywiście gra firmy Bethesda. Można ją lubić, można jej nienawidzić. Lista utworów: Dragonborn, Under an Ancient Sun, The Streets of Whiterun, Sky Above, Voice Within oraz Dragon Search. Pewnie każdy kojarzy przynajmniej jeden tutaj utwór. Odłóżmy sobie to pudełeczko i lecimy. Co jest w środku? Zobaczcie. Mamy tutaj ten charakterystyczny hełm. Napisy Skyrim, ścieżka dźwiękowa, wybrane utwory, oczywiście logo Bethesdy. I co tutaj mamy? Patrzcie. Piękna, cudowna, wydana na grubym papierze mapa Skyrim. A więc tak, mapa przedstawia całą prowincję Skyrim, podzieloną na dziewięć różnych regionów. No i nazwy tutaj mamy akurat po polsku. Punkty orientacyjne, ikony oznaczające jaskinie, ruiny, Grobowce, obozy bandytów i sanktuaria smoka, które są kluczowe w fabule oczywiście. Wydana jest na takim jakby kredowym papierze, dosyć grubym. Zaraz tutaj kamerką przelecę w prawo, bo pewnie całkiem nie uchwyciłem tego w obiektywie. Wygląda ona na taką starą i zniszczoną, tak jak widzicie tutaj te takie poszarpane jakby boki, końcówki. Dominują tutaj barwy sepii i brązu, co tak jakby wzmacnia wrażenia antyku i sugeruje, że jest to taki zabytek znaleziony jakby w świecie gry. Widzimy oczywiście tutaj główne pasma górskie, główne rzeki, jezioro. W sumie to nie tylko jedno. Tutaj jezioro Geir. No i oczywiście Biała Grań, Gwiazda Zaranna, Markarth, Wichrowy Tron. Nie wiem, czy to widać może w ten sposób teraz. Zimowa Twierdza, Wschodnia Marchia. No a widzimy tutaj na skraju oczywiście Morrowind. Na dole Cyrodiil, Hammerfell. Tu jest ta wysoka skała, o której już wspominałem. Jakże słynna Samotnia. No ogólnie sprawia to taką, takie wrażenie bardzo, bardzo dużej imersji. Służy to do tego, że po prostu bardziej możecie wczuć się w grę. No i ta mapka jest bardzo poszukiwana przez kolekcjonerów. Poukładajmy sobie to tak może troszeczkę bardziej do kamery. No i przechodzimy teraz do ostatniego pudełeczka D V D. I co jest w środku? No w środku oczywiście znajduje się kodzik z grą, kampania Cenega, odłożymy na bok, dwie płyty D V D, proszę bardzo. To jest akurat to niefortunne pudełeczko, które tak przeciąłem nożykiem. Oczywiście Cenega, wspaniali ludzie, którzy podkładali głos. No i tak to wygląda pudełeczko. Może je otworzę i przechodzimy do instrukcji. No bo tak, drodzy Państwo, kiedyś były instrukcje. Każda gra dostawała większość gier. I to nie tylko jedną instrukcję, różne materiały promocyjne, plakaty, nie plakaty, tak jak tutaj widzicie tą piękną mapę. Zobaczcie.
Tu akurat też jest w takim klimacie oldschoolowym, takim tajemniczym. Cała jest wydana czarno-biała. Jeszcze tylko taka informacja co do tej ścieżki dźwiękowej. Oryginalna ścieżka dźwiękowa wydana została też w wersji cyfrowej, ale można było kupić sobie cztery płyty C D z pełną wersją ze wszystkimi utworami. I oczywiście tylko taka informacja, bo Jeremy Soule to był główny kompozytor jakże tej pięknej, charakterystycznej muzyki, która była w Skyrimie i nie tylko. Niestety, no tutaj prawa autorskie YouTube'a nie za bardzo pozwolą mi na umieszczenie jej w tym filmie. Dobrze, mam nadzieję, że podobał Wam się odcinek. Zapraszam na następny, a w następnym zobaczycie to oto wydanie Wiedźmina. Jeszcze na koniec takie ciekawostki. W oryginalnej wersji gry nie można było zabijać dzieci, co społeczność moderów potem szybko przerobiła na swój sposób. E, oraz nie mogliśmy zabijać kurczaków. Jeżeli chciałeś zabić jakieś kurczątko, mogłeś to zrobić, no ale wtedy cała straż miejska rzucała się na ciebie, bo było to traktowane jako ogromne przestępstwo.
それ one two three であなたのもとへ、いつかは私もあなたと共に one two three のリズムで来てね。
Pozdrawiam i do zobaczenia. Cześć!
いつも私はこ。